Siemanko, z tej strony Efekto, a to jest kolejny odcinek po prostu FUT. Tak, dzisiaj zagramy sobie w pucharze, zobaczymy, jak daleko w ogóle nam się uda dojść. Miejmy nadzieję, że do samego finału i go też wygramy i będzie spoko. Mamy już pierwszego przeciwnika, widzieliście, jakim składem sobie zagramy. No więc y, jedziemy z koksem. No i gramy przeciwko B P L, y, z Torresem, Negredo i Sterlingiem, Walencją, no i tak dalej. Sami widzieliście. Pierwsza akcja to podanie do Mkhitarjana. Mkhitaryan jakoś to zmieścił przy słupku, nie wiem jak, ale zmieścił, najważniejsze. No i prowadzimy jeden do zera. Kolejna akcja to piękne przejście Mkhitarjana, podanie do Mlapy i Mlapa oczywiście strzela bramkę główką. No i mamy dwa do zera w dwudziestej pierwszej minucie. Jest dobrze. Zaczyna się świetnie. Kolejna akcja to świetne prostopadłe podanie do Mlapy. Mlapa przyjmuje piłkę, lobik oczywiście i mamy trzy do zera, więc jest super. Ogólnie zaczynamy od ćwierćfinału, nie od jednej ósmej, bo już miałem tam, przeszłem już tą fazę. Jedziemy z kolejną akcją, strzał, jeszcze tutaj dobitka, nie, wrzutka do Gündogana i mamy cztery do zera, więc jest zarąbiście. Prowadzimy wysoko, jest świetnie, no i możemy się tylko cieszyć. Spójrzmy jeszcze może na statystyki. Oczywiście przeciwnik musi sobie poglądać powtórki. Ym, tak wygląda wynik po pierwszej połowie. Dwa gole Mlapy, Mkhitaryan i Gündogan, więc jest super. No i zobaczmy sobie, jak wyglądają statystyki. Oczywiście przewaga nasza ogromna, jak, tak samo jak we wyniku. No i jedziemy z kolejną akcją. Znów Mlapa i znów lobik i znów gol. <laughs> Proste. Hat-trick w tej chwili Mlapy. Więc no, polecam tego gościa, już nieraz mówiłem, jest zarąbisty gościu, no i co tu dużo mówić, no. To już jest koniec tego spotkania, wygraliśmy pięć zero, yy, więc super, przechodzimy dalej. Yy, tak wyglądają oceny. Mlapa i Mkhitaryan najlepszymi zawodnikami. No i tak wyglądają statystyki. Masakra, mogłem tu wygrać nawet dziesięć zero, ale skuteczność. Teraz zagramy sobie tym składem, y, moim Serie A, ulubionym, kochanym, pięknym składem. No i mamy przeciwnika, prawdopodobnie Polak, bo ma herb Legii. Y, no dalej, gościu, grasz czy nie grasz? Y, jedziemy. <laughs> Y, no i F C Nowak, y, no to jest Polak na pewno, z Lewandowskim na napadzie. Z Mandżukiciem, z Diego na lewej stronie, tam powinien być lewy pomocnik. Człowieku, kup sobie Perisicia. <laughs> Dobra, Dante i Boateng na obronie, więc y, zawodnicy, których ja nie lubię, po prostu nie lubię nimi grać. Ale przejdźmy sobie już do pierwszej akcji.
A to jest dośrodkowanie. Dośrodkowanie z rzutu rożnego, a tam jest Chiellini i mamy piękną bramkę w samo okienko z główki, więc no ukłony dla tego pana. Giorgio świetnie. Tutaj mamy kolejną akcję i Vidal, Vidal, no i patrzcie, co on zrobił! Patrzcie, jaka bramka! Co za strzał! Sam w to nie wierzę do tej pory. Nie mogę spać przez tego gola. Ja no żartuję. Dobra, nieważne. Ładnie tutaj minął ogólnie, piękny strzał. I takim wynikiem kończy się pierwsza połowa, więc prowadzimy ze spokojem dwa do zera. Przeciwnik nie może nam zagrozić, co widać po statystykach. <laughs> Masakra. Znów takie statystyki. <laughs> Na kogo ja trafiam? Dobra, kolejna akcja. To przeciwnik, no i piłka wpadą pod nogi, oczywiście. No bo jakby inaczej, no. Po dobitce piłka musi wpaść pod nogi. I ej. Dobra, jedziemy z kolejną akcją, to już nasza. I czy będzie trzy jeden, miejmy nadzieję. Dośrodkowanie, no i Balotelli jakimś cudem tą piłkę wbija do bramki i mamy trzy do jednego, więc już spokojnie, już bez nerwów. No i takim wynikiem zakończyło się to spotkanie. Wygrywamy trzy do jednego. <laughs> Tak jeszcze wyglądają oceny zawodników. Najlepszy Guarin po jednej bramce, trzech zawodników, więc jest ok. Statystyki, no masakra. Nie muszę już dużo mówić o tych statystykach. No i przechodzimy sobie do finału. Finału, który mam nadzieję wygramy. Znów gramy włoskim składem, yy, więc będzie ciekawie. No i Aguero, David Luiz, Kompany, Yaya Toure, Nani, więc jeden z najlepszych możliwych składów z B P L. Nie wiem, czy Jovetic, Jovetic akurat jest taki dobry, ale zobaczymy. Myślę, że się sami przekonamy. Pierwsza akcja to podanie do mojego obrońcy, przerzut piłki do Konstanta i Konstant, Konstant, co on tu porobił? I strzela! Ależ gol, ależ gol, ależ obrońca. No to jest świetny lewy obrońca, naprawdę. Już drugą bramkę chyba u mnie strzelił taką. Więc nieźle, nieźle. Kolejna akcja to przeciwnik. Przeciwnik podaje do Aguero i znów piłeczka wpada pod nogi, no co? Na serio? <laughs> No i ej, proszę was, Nani strzela brameczkę. No i jest jeden do jednego, niestety będziemy musieli odrabiać, ale myślę, że dam radę. No i kolejna akcja to podanie prostopadłe do Ibarbo. Ibarbo wrzuca i Balotelli! Mistrzu mój, znów z główki, ale to nic. Myślę, że to nie ma znaczenia. Kolejna już akcja to prostopadłe podanie do Ibarbo, Ibarbo i bramka! I jest piękny bramka i prowadzimy trzy do jednego i przeciwnik nie może nam już zagrozić. No i co? Koniec tego meczu.
Yy, udało się wygrać złoty puchar.
Koniec meczu, brawa, zwyciężają, są mistrzami.
Jest dobrze. Ponownie bez porażki złoty puchar.
Wspaniale się zaprezentowali, zasłużyli na ten tytuł. To było naprawdę świetne spotkanie.
Tak jeszcze wyglądają oceny zawodników. Najlepszy Handanović, który bronił w tym meczu świetnie.
Chyba wszyscy marzyliśmy o takim finale.
No, ogólnie jest zajebisty. No i tak jeszcze wyglądają oceny, dość wyrównane, na naszą korzyść jednak troszeczkę. Yy, więc yy, dzięki Wam za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało i do następnego odcinka. Na razie.